And you know what? I like it.
Cześć, witajcie. Ja jestem z Allegro, ale nie chciałabym waszych oczekiwań zawieść. Nie będę mówić o eanach, niestety. Dobra, czyli tak naprawdę wszystkich tutaj mam. Mam nadzieję, że każdy z was dowie się dzisiaj teraz przez te dwadzieścia pięć minut czegoś nowego. Bo dzisiaj chciałabym wam powiedzieć po pierwsze o tym, dlaczego warto sprzedawać stricte do Czech, Słowacji i Węgier, jak te rynki wyglądają, jak się prezentują, jak się prezentuje ich struktura, jak, jaka jest wartość tych rynków, jakaś jaka jest wartość koszyków zakupowych i tak dalej. Ale też chciałabym powiedzieć o tym, jak wygląda ekspansja Allegro na tych rynkach. Po drugie, przejdziemy do tego, w jaki sposób my jako Allegro wspieramy Was w tym cross-borderze, jakie narzędzia dla Was przygotowaliśmy, jakie nowe funkcje na platformie, korzyści, promocje i tak dalej. I też właśnie eksportowe metody dostaw. I wspomnę też pokrótce o tym, o czym nie da się nie powiedzieć przy cross-borderze, przy ekspansji, czyli o tematach związanych z kwestiami bardziej formalnymi, prawnymi, podatkowymi. No właśnie, i tak naprawdę po co Wam ta cała ekspansja? Wy już pewnie wiecie, bo większość z Was za granicę wysyła, ale generalnie taka najprostsza odpowiedź i taka, która też, też powinna Was jak najbardziej zachęcić do eksportu, to po to, żeby zwiększyć bazę klientów, poszerzyć bazę klientów i zwiększyć zyski ze sprzedaży. Bo tak naprawdę jak sobie dobrze radzicie na rynku polskim, no to zdajecie sobie sprawę z tego, że nasz rynek jest bardzo konkurencyjny, w związku z czym możemy działać tylko domestikowo, tylko, tylko na rynku rodzimym i cały czas obniżać marże, obniżać ceny, tak żeby pozostać konkurencyjnym, ale można też wyjść na te kolejne rynki, zwłaszcza że my wam dajemy niski próg wejścia na nie de facto i być może sprzedawać po nieco nawet wyższej cenie, jako że Czesi, Słowacy, Węgrzy pracują na wyższych marżach i wyższych cenach, więc wy tych cen nie musicie obniżać, a za to poszerzacie sobie bazę klientów o te dodatkowe miliony potencjalnych konsumentów, które mogą kupić wasze produkty, więc możecie tak naprawdę zwiększyć sprzedaż, bazując nadal na tych samych produktach. Tak. No i właśnie, zaczęliśmy od Czech. Zaczęliśmy od Czech przede wszystkim dlatego, że ze względów logistycznych to raz, bliskość Czech, Polski, fakt, że te przesyłki faktycznie idą szybko, więc logistycznie możemy to bardzo sprawnie ogarnąć. Ale jak wiecie pewnie, jakiś czas temu kupiliśmy grupę Mall i infrastrukturę logistyczną WeDo czeską również. Grupa Mall ma swoje domeny w krajach Europy Południowej I Czechy to był taki pierwszy krok w ekspansji Allegro w tę stronę, zgodnie z tymi kolejnymi krajami grupy Mall. My więc, kupując tę tę grupę, wchodzimy na te rynki nie tyle z zewnątrz, co okej, łącząc te nasze doświadczenia, które mamy z rynku polskiego, ale łącząc je z doświadczeniami lokalnymi, z tą wiedzą lokalną Czechów, czy właśnie mieszkańców, naszych pracowników też już teraz kolejnych krajów. A w Czechach wiemy, że dużo rzeczy bardzo dobrze działa. Czesi kupują w e-commerce, kupują też za granicą. Wartość czeskiego rynku e-commerce jest bardzo wysoka. Też jak tutaj widzicie, średnia wartość koszyka jest wyższa niż w Polsce. Więc ten cross-border się rozwija faktycznie i generalnie e-commerce w Czechach się rozwija. Natomiast to, co jest z naszej perspektywy istotne, to to, że struktura rynku czeskiego e-commerce jest bardzo rozdrobniona, bo mamy tam ponad pięćdziesiąt tysięcy małych e-sklepów, które jakoś tam działają, natomiast tak naprawdę nie ma tam dużego gracza, takiego, który byłby w stanie zaoferować taką szeroką selekcję jak Allegro. Kolejnym rynkiem, na który już weszliśmy, jest Słowacja. I Słowacja to jest rynek mniejszy od Czech, bo liczy tam pięć i pół miliona mieszkańców, ale za to Słowacy mają bardzo wysoki odsetek dostępu do internetu i faktycznie kupują dużo online. Co więcej, bardzo chętnie często kupują za granicą, co jest też zrozumiałe, no bo jeśli mój rynek rodzimy jest dosyć mały, to rozglądam się za tymi okazjami zakupowymi za granicą. Więc Słowacy kupują zarówno u swoich sąsiadów, Czechów, Austriaków, Polaków, ale też na platformach z U S A i z Chin. Więc ten cross-border, fakt, nie wiem, oczekiwania nieco dłużej na przesyłkę, wchodzenie na zagraniczne strony internetowe, żeby coś kupić, jest dla nich totalnie normalny. Tak samo jak znają model marketplace. Tak jak Czesi, a Czechów my musimy trochę przyzwyczajać do tego modelu, tak Słowacy, ten model jest dla nich znany, oni sobie cenią to, że po pierwsze bezpieczeństwo zakupów, po drugie kontrolę nad tym czasem dostawy, metodami dostaw, to, że mogą sobie przeczytać opinie o sprzedawcach i, i produktach, to jak najbardziej znają i lubią, no i oczywiście to znajdą też na Allegro. I kolejny kraj, do którego wchodzimy już w tym roku, to Węgry. Węgry są jednym z większych rynków e-commerce w regionie, ale też jednym z bardziej perspektywicznych. Być może część z Was już sprzedaje do Węgier, wysyła, może sprzedacie, sprzedajecie na eMAG-u, więc już w tym roku będziecie mieć możliwość zrobienia tego po prostu na Allegro, jak i kolejny, jako kolejny rynek na naszej platformie. Węgry są perspektywiczne po pierwsze dlatego, że nasycenie dużymi markami w tym kraju jest niezwykle niskie. Jest duża liczba potencjalnych klientów, bo to jest spory rynek, dziesięć milionów konsumentów. Oprócz tego y, Jest bardzo duży odsetek korzystania z internetu i z e-commerce'u, ale to tak naprawdę można powiedzieć o tych wszystkich krajach, które nie tylko zachodnich, ale też Europy Południowej, Wschodniej, które się cały czas rozwijają. Natomiast e, mamy to przysłowie Polak, Węgier, dwa bratanki i okej, ostatnio różne polityczne perturbacje mogły troszeczkę to zachwiać, ale no biznes jest biznes i nadal faktycznie e, Węgrzy cenią Polaków za produkty polskie, za zarówno jakość, jak i cenę, bo Węgrzy, to warto podkreślić, e, cena jest dla nich tak naprawdę kluczowa, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji zakupowych, ale nadal e, wartość rynku, wartość koszyka, sorry, węgierskiego jest wyższa od naszego. Potencjalny przykładowy koszyk z Lidla w Polsce jest tańszy niż koszyk z Lidla na Węgrzech, w związku z czym mimo tego, że cena jest dla nich istotna, to te nasze polskie ceny nadal będą dla nich bardziej atrakcyjne niż te ceny na rynku rodzimym. A jeśli chodzi o wejście do Węgier z marketplace'em, to tam wiecie, że działa eMAG, ale nie wiem, na ile rozmawialiście z kimś z Węgier, czy generalnie z, czy, czy, czy na ile wy macie doświadczenia z eMAGiem. E, Allegro, wchodząc na ten rynek, będzie dążyć do tego, żeby jednak być bardziej przyjaznym marketplace'em, jeśli chodzi zarówno o użytkowanie, jak i o kwestie związane z prowizjami. E, więc chcemy, żeby mimo tego, że tamten marketplace jest, pokazać Węgrom po prostu lepszy marketplace. No i tak, jak to wyglądało? Paweł już trochę o tym opowiedział, więc ja się nie będę powtarzać. Jego oś była pewnie jeszcze bardziej rozbudowana. Ja tutaj chciałam pokazać tylko, jak my dążymy krok po kroku, rok po roku, czy teraz już nawet gęściej się nam zrobiło, do tego, żeby stać się faktycznie tą preferowaną platformą handlową dla siedemdziesięciu milionów konsumentów w całej Europie Środkowo-Wschodniej. Mieliśmy Allegro kropka com, jasne, Allegro C Z w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Allegro S K potem już w tym roku i jeszcze w tym roku Allegro H U, a potem kolejne platformy Słowenia, Chorwacja i być może coś dalej. Będziemy Was oczywiście informować o tym. Możemy przejść dalej. No i co jest dla Was oczywiście też istotne, bo może macie swoje doświadczenia z tym, ale my też mamy jakieś tam swoje raporty, badania, więc chciałam Wam powiedzieć, jak performujemy na tych rynkach, czyli na Allegro, C Z i S K jak dotąd. No i jak dotąd mamy dwa miliony aktywnych kupujących, w tym ponad milion nowych. Mamy czterdzieści pięć tysięcy sprzedających w Czechach i w Słowacji. Mamy ponad sto milionów ofert na każdej z platform, czyli to jest selekcja, tak jak wspomniałam, o której nie może powiedzieć żadny inny gracz, żaden inny gracz na tych rynkach. Świadomość marki w Czechach, marki Allegro, wynosiła prawie dziewięćdziesiąt procent i ona też oczywiście rośnie. Natomiast w Słowacji e, zrobiliśmy badania jeszcze przed startem i już przed startem czterdzieści dwa procent ankietowanych Słowaków kojarzyło Allegro, więc był to, było to łatwiejsze wejście.
Natomiast już teraz pojawiamy się wśród top dwóch najczęściej pobieranych aplikacji zakupowych w Czechach i Słowacji. E, więc, okej, zatrzymajmy się na sekundę. E, więc jest o nas dosyć głośno i cały czas dążymy do tego przez kampanie marketingowe, przez promocje, przez te narzędzia, które na rynku polskim, na polskim Allegro się sprawdziły, e, pokazując to Czechom, Słowakom i tym kolejnym użytkownikom, mam tu na myśli, nie wiem, chociażby Smarta. E, Przez te kampanie zarówno w digitalu, jak i w outdoorze e, dążymy do tego, żeby było o nas jak, jak najgłośniej i żebyście wy, wchodząc z nami na te rynki, mieli tę pewność, że jesteście, że, że jesteście częścią tego tak naprawdę największego gracza na tych kolejnych rynkach. No i właśnie, dlaczego lepiej z nami niż samemu? Może tak krok po kroku. Pierwszy krok to jest przygotowanie i to dosłownie trzydzieści sekund na autoreklamę, bo jasne, jeśli chcecie się wyedukować, ekspansja jest czymś, do czego można podejść na zasadzie spróbujmy, zobaczymy. I to ja też do tego zachęcam, natomiast warto co nieco wiedzieć. Wy w dużej mierze wysyłacie za granicę, więc nie będę jakoś się szalenie rozwijać, ale mamy webinary i kursy w Akademii Allegro z ekspertami wewnętrznymi, zewnętrznymi, filmy takie, które Was mogą edukacyjnie przygotować do właśnie rozpoczęcia czy do rozwoju tej sprzedaży cross-border, czy z Allegro, czy generalnie w Waszych innych kanałach sprzedaży, bo kiedy mamy webinar z doradcą podatkowym, to rozmawiamy z nim generalnie o tym i Wy też możecie zapytać go o to, co interesuje Was zarówno w kontekście Allegro, jak i waszego własnego e-commerce'u. Więc jak najbardziej. Jeszcze sekundkę. E, mamy też przestrzeń dla sprzedających, dla tych, którzy nie chcą, nie, nie potrzebują może aż tak bardzo interaktywnej formy edukacji. E, możecie sobie poczytać na naszej przestrzeni dla sprzedających o cross-borderze, ale też mamy usługi naszych partnerów, współpracujemy czy z prawnikami, z doradcami podatkowymi, z agencjami marketingowymi, e, które, e, które są naszymi zaufanymi partnerami, w związku z czym wy możecie jak najbardziej skorzystać z ich usług i też cały czas pracujemy nad tym, żeby to korzystanie z ich usług było dla Was jak najłatwiejsze, żebyśmy my też mogli Wam w tym pomóc i ten proces Wam usprawnić, upłynnić. Ale to o tym też Was będziemy oczywiście informować. Drugi krok to jest dołączenie i tak, mamy prosty i szybki proces udostępniania ofert. Kto wie, ten wie. On kiedyś wyglądał inaczej, teraz mamy, teraz polega on na tym, że dodajecie do swoich ofert wysyłkę za granicę do konkretnego kraju, czyli metody dostawy za granicę. I to powoduje, że my automatycznie tłumaczymy te wasze oferty, przeliczamy wam ceny i generalnie jest to dla was tylko decyzja podpięcia metod eksportowych metod dostaw do ofert, a naszej, dalej po naszej stronie już to jest ta cała reszta udostępniania tych ofert na rynkach zagranicznych. Zwłaszcza że nie wystawiacie ofert ponownie, tylko udostępniacie je, więc całą sprzedażą zarządzacie z poziomu konta na allegro kropka p l.
Mamy też ofertę logistyczną. To jest połączone oczywiście z tym procesem udostępniania metod. Generalnie możecie wysyłać jak chcecie, ale my wam dajemy takie metody, z którymi mamy podpis-, z przewoźnikami, z którymi mamy podpisane umowy, w związku z czym rozliczacie się tak naprawdę z nami, więc to też w ten sposób wam ułatwiamy. To jest. No to wiadomo, zarabiamy pieniądze. Po pierwsze, na każdym z, na każdej z platform, na każdej z domen klienci kupują w swojej lokalnej walucie, więc mamy korony, forinty będziemy mieć na Węgrzech, no i mamy euro. I teraz mamy przelicznik cen, który działa w ten sposób, że wy wasze, my wasze ceny w złotówkach przeliczamy na walutę lokalną, ale oprócz tego od jakiegoś czasu mamy też reguły cenowe, które powodują, że możecie ustawić na rynku czeskim cenę o piętnaście, dziesięć, dwadzieścia procent wyższą niż na rynku rodzimym. Więc to też jest odpowiedź na te wasze obawy, czy e, właściwie obawy dotyczące tego, czy wątpliwości dotyczące tego, że eksport się może nie opłacać, e, a jeśli musielibyście, jeśli chcielibyście zwiększać ceny, to musielibyście to robić ręcznie. No to już nie musicie, e, możecie skorzystać z reguł cenowych i po prostu sprzedawać z wyższą marżą na tych rynkach bardziej automatycznie. Mamy też konwerter walut, czyli jak już zarobicie, to wypłacacie i okej, możecie mieć swoje konta w forintach, euro, koronach, ale, ale możecie też skorzystać z konwertera walut, czyli naszego wewnętrznego narzędzia, które wam pieniądze konwertuje na złotówki z tych koron czy euro na platformie i wypłacacie je po prostu już na swoje konto, więc nie macie żadnych kosztów związanych z przewalutowaniem już po stronie banku. Brak nowych typów opłat, jak sprzedajecie na Allegro, to wiecie, że na C Z C, na S K i na H U również nie ma dodatkowych opłat zaskakujących za wystawienie oferty czy cokolwiek. Abonamenty działają wspólnie na wszystkich rynkach i nic was tutaj nie zaskoczy. No tak, no i mamy rozwój, czyli mamy kampanię, mamy Allegro Days, Allegro Ads, wszystko co działa na rynku polskim działa na rynkach zagranicznych. Mamy promocje, które dobrze znacie, mamy Allegro Smart, już ponad pół miliona Czechów z Allegro Smart korzysta aktywnie i chcemy Smarta z nami ciągnąć przez te wszystkie kraje, bo on faktycznie przynosi zysk sprzedawcom i budzi zainteresowanie wśród kupujących. Jasna sprawa, więc to też na tych platformach mamy. Obsługa klienta, czyli automatyczne tłumaczenie, już mówiłam o ofertach, ale automatyczne tłumaczenie dotyczy też wiadomości od klientów do klientów. I jeśli klient by potrzebował wsparcia z naszej strony, jeśli mielibyście jakieś trudniejsze sytuacje wymagające dyskusji właśnie z klientem, no to on może liczyć na lokalne wsparcie ze strony Allegro w jego języku ojczystym.
Więc to, to jest też coś, co opiekujemy po naszej stronie. I kwestia zwrotów, czyli obawa, którą na szkoleniach stacjonarnych słyszę dosyć często, czyli co jeśli klient ze Słowacji czy z Czech zamówi pięć paczek, moja przyjdzie trzecia, on jej nie odbierze i ona wróci. Zbadaliśmy to też, sprawdzaliśmy, na ile ten procent zwrotów od chociażby Czechów jest większy, mniejszy od tego, który mamy na rynku polskim. No i faktycznie te liczby są podobne, natomiast y, wiemy, że Czesi, Słowacy, Węgrzy chcą kupować z płatnością za pobraniem. Wiemy, że wtedy wy wysyłając ponosicie jakieś tam większe ryzyko niż przy płatności z góry. Więc mamy dla was promocję do końca roku, która polega na tym, że za taki zwrot operacyjny, na taką odbitkę paczki zapłacicie złotówkę. E, oprócz tego są darmowe zwroty w ramach Allegro Smart, ale to już wiecie, darmowe dla klientów i dla was. No i tak, e, za granicę możecie wysyłać, tak jak wspomniałam, czym chcecie, e, ale dajemy wam te metody rozliczane w ramach Allegro Standard, e, które tutaj widzicie. Pierwsze WeDo, czyli ta infrastruktura logistyczna, którą przejęliśmy. W ramach, wraz z WeDo możecie wysyłać przez metodą Allegro International Czechy do Czech. Pewnie jak wysyłacie do Czech, to z tej metody korzystacie, bo ona jest hybrydą InPostu i właśnie naszego WeDo i pieczę nad całym procesem dostawy sprawuje Allegro. To jest, myślę, że naj, najprostsza metoda, jeśli decydujecie się na sprzedaż do Czech, e, która jest dla was też najbardziej wygodna i kiedy rozmawiam z wami na warsztatach czy szkoleniach, to mówicie, że to jest ta metoda, na którą się decydujecie, ale mamy też Packetę, czyli jakby ukłon w stronę Węgrów, Słowaków, Czechów. Metoda, która jest dla nich bardzo popularna, z której często korzystają. Packeta jest też takim dla nich bodźcem do zmiany, tak jak u nas były paczkomaty, bo przechodzą sobie teraz tak naprawdę wszystkie te trzy kraje z kurierskich metod dostaw pod drzwi z płatnością za pobraniem do wybierania tych automatów paczkowych. I automaty paczkowe Packety są jednymi z najpopularniejszych, więc Packetę wy oczywiście też możecie dodać do cenników. I tak samo D H L i D P D, czyli kurierów, którzy po prostu te paczki do klientów przywiozą do ich domu. I możecie to robić korzystając z Allegro Standard. Pewnie też w większości wiecie, więc nie będziemy się szalenie rozwodzić, ale tak, z Allegro Standard nie negocjujecie warunków umów z przewoźnikami, nie podpisujecie z nimi umów i rozliczacie się z nami. Wszystkie rozliczenia macie w zakładce rozliczenia z Allegro. My wam udostępniamy te metody, które widzieliście przed chwilą i ta oferta się też cały czas poszerza, więc możecie to zawsze sprawdzić w cennikach. Wróćmy, please. Z płatnością również za pobraniem, bo tak jak wspomniałam, Czesi, Słowacy, Węgrzy nadal tę płatność za pobraniem preferują, więc my wam te opcje też tam udostępniamy. Ok. I pokrótce, o czym jeszcze musicie pamiętać, to pewnie wiecie, jak już wysyłacie za granicę, ale y, chciałabym, żeby to też wybrzmiało dla tych, którzy być może jeszcze nie wysyłają.
Tak. E, kwestie podatkowe. E, to te, te kolejne slajdy przygotowywałam z myślą, z, z moim doświadczeniem webinarowych, bo niezależnie od tego, zdrówko, niezależnie od tego, na ilu webinarach, ile webinarów prowadzę em, dotyczących właśnie cross-borderu, to trzy tematy pojawiają się zawsze i to jest V A T, B D O, e, no i rentowność biznesu, ale to, to jakby jest wasza decyzja biznesowa, jeśli chodzi o rentowność. My możemy promować się dalej e, i starać się, żeby było o nas jak najgłośniej, żeby wam było jak najlepiej. A co do podatków i B D O, no to to już jest jednak część obowiązku po waszej stronie. Natomiast to jest stosunkowo łatwo ogarnąć. Jeśli, jeśli chodzi o V A T, zadacie sobie pytanie, jak ta sprzedaż zagraniczna u was wygląda i czy e, ta sprzedaż roczna do krajów, do konsumentów w krajach Unii Europejskiej, innych niż Polska, przekroczy czy nie przekroczy dziesięć tysięcy euro rocznie. Jeśli jest malutka ta sprzedaż, to tak naprawdę do przekroczenia tego progu nie musicie nic zmieniać w rozliczeniach podatkowych, w swoim modelu podatkowym. Rozliczacie się dalej tak jak w Polsce. Natomiast jeśli e, obawiacie się, czy raczej jest szansa, że ta sprzedaż będzie większa, że przekroczy ten próg, to warto się zainteresować od razu już rejestracją do V A T U O S S. Pewnie większość z Was o tym słyszała, księgowe, księgowi słyszeli, pomogą, bo V A T O S S jest już procedurą, która jest dla większości księgowych tak naprawdę znajoma. To jest procedura, dzięki której możecie rozliczać V A T w ramach jednej zbiorczej deklaracji składanej raz na kwartał, nadal w Polsce, a możecie swobodnie sprzedawać do konsumentów w krajach Unii Europejskiej. Więc to jest istotne, żeby się V A T-em O S S zainteresować. Jeśli chcecie, zachęcam tutaj do skanowania kodu Q R, mam nadzieję, że się da, z takiej wielkości odległości. To jest jeden z materiałów Akademii z Eweliną Gromelską, z, którą, z którą współpracujemy. Ona pracuje w jednej z kancelarii prawnych i wyjaśnia przez jedenaście minut, jak ten V A T rozliczać przy sprzedaży do konsumentów w krajach Unii Europejskiej. Więc to jest jakiś tam punkt zaczepny do Akademii, więc zachęcam, żeby, może nie teraz, ale żeby na ten film też zerknąć. Jeśli chodzi o V A T, to to najważniejsze. Jeśli chodzi o kwestie prawne, no to macie pewne formalne obowiązki jako sprzedawcy, yy, które spełnić musicie. Co jest istotne, powinniście sprawdzić zasady sprzedaży waszych produktów w poszczególnych krajach, bo oczywiście każda kategoria zakupowa jest nieco inna, rządzi się swoimi prawami. Ja nie jestem w stanie też, nie jesteśmy w stanie nawet na webinarze odpowiedzieć na wszystkie pytania i zaopiekować każdej kategorii, ale po waszej stronie jest wtedy to, żeby ten asortyment przeanalizować i zobaczyć, czy być może są jakieś obostrzenia. My was możemy wesprzeć tym, że mamy oczywiście załącznik do regulaminu, w którym widzicie, że na Allegro C Z tego sprzedawać nie możecie, to możecie i tak dalej. Kolejna rzecz istotna z waszej perspektywy to przetłumaczenie etykiet i instrukcji na język klienta, bo faktycznie tak jest.
że ten czeski klient czy ten słowacki klient powinien mieć instrukcję, powinien wiedzieć, jak używać danego produktu, jak go stosować, powinien mieć dostęp do instrukcji w języku swoim rodzimym. Z naszej perspektywy jako polskich konsumentów to też jest istotne, więc nie dziwi mnie to zupełnie. Natomiast jeśli chodzi o instrukcję, to jest raczej gruba książeczka, w której wszystkie te języki mamy, więc o to się nie trzeba martwić przy jakichś urządzeniach bardziej skomplikowanych. Jeśli chodzi o etykiety, warto zadbać, warto to sobie zabudżetować i rozplanować. Stosujemy zasady polityki zwrotów Allegro, bo jeśli chodzi o prawo konsumenckie, to mamy to szczęście, że jeśli sprzedajemy do krajów unijnych, to raczej większość przepisów jest zunifikowana stosunkowo, więc tak jak na odstąpienie mamy czternaście dni, jak rękojmia jest też mniej więcej, również te zasady się pokrywają. Jeśli chodzi o zasady ograniczeń od odstąpienia od umowy i tak dalej, to się pokrywa. Natomiast gdyby były jakieś różnice, to tutaj możecie sobie też zeskanować artykuł naszej polityki zwrotów, no bo my chcemy wam w tym jednym miejscu zebrać wszystkie zasady, które dotyczą tych rynków, na których sprzedajemy, sprzedajecie, na których my jesteśmy, tak żebyście mogli jak najprościej zerknąć, zobaczyć, jakie są zasady chociażby odstąpienia od umowy, jakie są terminy, które was obowiązują. Natomiast też uspokajam, że w większości to się totalnie wszystko ze sobą pokrywa. I kolejna rzecz, czyli wstęp do B D O. Należy zadbać o wpisy w wymaganych rejestrach. Między innymi, tak jak B D O w Polsce znacie, nie jest to zaskoczeniem, chociaż z tego, co zauważam po spotkaniach z wami, to często jest zaskoczeniem, no ale tak naprawdę to nie powinno być zaskoczeniem, że jeśli w Polsce mamy B D O, to w innych krajach mamy odpowiedniki tego B D O, czyli mówię tutaj o kwestiach związanych z rozliczaniem odpadów i opakowań wprowadzanych na, na, na dany rynek. Jeśli sprzedajecie do Niemiec, to wiecie, że tam mamy bardzo konkretne zasady dotyczące poszczególnych kategorii produktów. W Czechach, w Słowacji również te zasady są. Jeśli chodzi o Czechy, to mamy zwolnienia dla małych firm, czyli jeśli wprowadzacie na rynek mniej niż trzysta kilogramów opakowań, a macie obroty firmy mniejsze niż dwadzieścia pięć milionów koron, to nie musicie się rejestrować do tych rejestrów. Natomiast w Słowacji i na Węgrzech ten obowiązek rejestracji jest zgodnie z prawem od pierwszej paczki. Jeśli wysyłacie opakowania, produkty w opakowaniach, jeśli wysyłacie elektronikę, jeśli wysyłacie baterie, akumulatory, to was obowiązuje. I my wspieramy was między innymi tak, to znaczy mam tutaj kurs z Mikołajem Masińskim, być może kojarzycie Mikołaja, Mikołaj jest ekspertem w polskim B D O, ale też rozwija się, rozwija swoją wiedzę, rozwija swoją sieć partnerską w krajach Europy, również w tych krajach, do których my wchodzimy, bo to wiadomo, wszyscy, wszystkim nam zależy na tym samym. Więc tutaj macie kurs o gospodarce odpadami i opakowaniami w Czechach. Oprócz tego teraz niedawno, dwa dni temu był webinar dotyczący B D O, odpowiednika B D O na Węgrzech.
i też w Słowacji. I też będziemy te webinary powtarzać. Więc jeśli interesuje Was ten temat, to po pierwsze mamy tę sieć, sieć, sieć partnerską, więc do nich bym chciała Was kierować, ale po drugie, jeśli możemy się przeklikać, to tak szybko przez to. Ale na górze macie kod Q R i link do strony Akademii Allegro, gdzie znajdziecie materiały zarówno o platformie, jak i właśnie linki do webinarów, które już się odbyły, które się dopiero odbędą. Zachęcam Was do tego, żeby uczestniczyć w nich, bo po to to robimy, żeby mimo tego, że jako platforma nie mamy możliwości per se udzielać Wam żadnych porad prawnych czy podatkowych, to współpracujemy z prawnikami i doradcami podatkowymi między innymi, ale to są te dwie najważniejsze grupy, które zazwyczaj Was najbardziej interesują. Dzięki czemu macie tę przestrzeń na to, żeby też o swoje kwestie dopytać i być może znaleźć kogoś, z kim możecie potem tę współpracę rozwijać. I ostatnie zdanie podsumowania. Trzy kropki dosłownie. Tak jest. Dlaczego warto? No po pierwsze dlatego, że to się opłaca, bo wartość zamówienia jest wyższa i możecie sprzedawać z wyższą marżą. Proste. Druga kwestia jest taka, że teraz my dążymy do tego, żeby na tych rynkach e, mieć taką selekcję, tak szeroki wybór produktów, tak duże nasycenie sprzedawcami i ofertami, jak na rynku polskim. Ale to jest in progress cały czas. Więc dołączając teraz, macie możliwość ugruntować sobie pozycję znacznie wcześniej. Będzie wam po prostu łatwiej na tych rynkach dalej działać. E, A ostatnia kwestia to to, co jest, myślę, też bardzo oczywiste. Jeśli chcecie spróbować eksportu, ekspansji, to najlepiej to zrobić z marketplace'em, bo nie musicie się martwić o tłumaczenia po waszej stronie, o przewalutowania po waszej stronie, o promocję, o, o logistykę chociażby. Jeśli klikniecie dodaj pakietę do tych ofert, do tego cennika, to powoduje, że możecie już być w Czechach, w Słowacji, już niedługo też na Węgrzech i my za was ten cały background ogarniemy. Więc jeśli coś pójdzie nie tak, jeśli stwierdzicie, że sprzedaż wam nie idzie, albo zmienicie zdanie, albo uznacie, że coś wam się nie opłaca, to też jest nadal ta przestrzeń dla was, żeby to przeanalizować, ale nie musicie wykładać tych wszystkich środków, zasobów od razu ze własnej kieszeni, startując na nowym rynku, tylko możecie opierać się na naszych. I myślę, że to tyle ode mnie. Bardzo dziękuję.